No cześć! Witam was serdecznie. Kolejny odcinek Minecraft, AlanKingPL. Dzisiaj będzie takie coś jak właśnie... <laughs> Wiecie? Ja chcę powiedzieć, po co mi tu schody? Schody. Gdzie są schody? Gdzie są schody? Gdzie są schody? Takie, wiecie, takie ohydne, gdzie są schody takie? Ja serio, co ja robię? Witam was serdecznie. Skąd to? Witam was serdecznie. Kolejny odcinek Minecraft, AlanKingPL. Dzisiaj będzie takie coś jak właśnie... Dzisiaj będzie właśnie takie coś jak... Musimy trafić po prostu w ten węgiel i jakby ten węgiel po prostu trafiał w tą ramkę, czyli węgiel jakby trafiał po prostu w węgiel. No pali się, mój drogi piecu. Dlaczego żwir? Skąd mi żwir tutaj? Na co? Na co takie śmieci? Pyszy, dobrze napisali.
Powiem wam taką rzecz. Mam taką rzecz. To tego się zenchantować nie da. No widzicie, jakie te modyfikacje są. Nie da się Wie co? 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 Give. Małpa P. Krwisty miecz. Krwisty miecz. W ogóle Alanoryt. Po prostu chciał. 34. Okej, ale okej. No i co to z tego? Na co mi to? No do niczego niepotrzebne. A chyba wiecie, że ja jestem nieśmiertelny. Give, małpa P, krwisty miecz. Miecz. Okej. Super. Ja się trochę wzbogacę.
Że to jest alanoryt. Halo, halo, to jest alanoryt. No patrzcie, to jest alanoryt, nie miecz. Minecrafcie, co mi tutaj wciskasz? Alanoryt. Okej, no w końcu mam jakąś porządne coś. Tylko wiecie, nie wiem, czy on nie jest niezniszczalny. Kurczę. Więc tak. Give. Małpa P. N. F. Here. To jest here. P. Co to mam? O, kurczę, zapomniałem, że to tak szybko rozwala bloki. No, co ten bruk. Żwir najlepszy, widzowie. O, nie, węgla nie wolno. Masz jakieś ciekawe rzeczy. Mała P. Ile ja w ogóle nic nie mówię? Czy ja w ogóle ileś nie mówię? Czy ja cały czas coś mówię?
A to jest najlepsze narzędzie do robienia kopułek. Ja wiecie, teraz sobie zrobię tą kopułkę. O, i widzicie? Od razu, przez kopułkę węgiel sobie zrobiłem. Nie przez kopułkę, tylko dzięki kopułce. Od razu mam węgiel dzięki tej kopułce. Ja się cieszę, że mam ten węgiel. A wy się cieszycie, że mam węgiel? To jest najlepsze narzędzie do robienia kopułek. Widzowie, czy wy to wiecie? Najlepsze narzędzia. Najlepsze narzędzia. Najlepsze narzędzie do robienia kopułek. Pamiętajcie, że to nie kapsułek, tylko kopułek. Wow. A wiecie, kiedy się dokopię do alanorytu? O, w co? Ucisz się. Wiecie, ja mogę ten świat rozkopać po prostu w 10 sekund. No. Widzicie? Już bardzo dużo węgla mam. Wiecie, co jest dla mnie najważniejsze? Ten węgiel, żeby mieć te pochodynki. Nie, to tym kilofem to ja teraz w ułamek sekundy te pochodynki będę miał. To ja w ogóle mówiłem? Bo zapomniałem. Hihi. No, pozbyłem się troszeczkę węgla na pochodnie. To jest najlepsze narzędzie do robienia lochów. Wiecie? No nie, zombie będzie. Aqua. Aha, zapomniałem, że ja nie gram na trybie zombie. Wiecie? Mnie interesuje, co to w ogóle za lochy tutaj są.
Już 38 węglówek mam. Ile w ogóle wy węglówek na raz żeście wykopali? Bo to mnie nawet ciekawi. A was to ciekawi? A to jest najlepsze narzędzie do robienia kopułek właśnie. Widzicie? Ale za węgiel oczywiście bardzo, bardzo dużo punktów. Takim kilofem się szybciej oczywiście wykopuje, bo to ile? 20 kratek na sekundę może? Ile to śmiga? Rozwala tyle. Chyba akurat jakieś 20 kratek na sekundę. No, spójrzcie, jakie to jest super. No i już sobie kiedyś pomyślę, że tu jakieś lochy są. Co prawda sam ja je wykopałem. Czekajcie, jakieś zwolnij przestrzeń dyskową, o co to chłodzi? O co to chłodzi, no o co to chłodzi? Ale mi się walnęło znowu. O! No widzicie? Widzicie? Najlepsze narzędzie do porobienia po prostu sobie expa. To jest po prostu ekspiarka, ten kilof. No nie. A dobra, to jest... Cały czas żartuję. Ale to jest najlepsze narzędzie do robienia kopuł. Wiecie wy?
O kurcze! Wiecie, gdzie jest Alanoryt nieśmiertelności? Muszę go się najeść. Aha. Okej. Super. To jest po prostu ekspiarka ten kilof. Jeśli wiem. Jeśli dobrze mówię o tym kilofie. No proszę! Nic innego nie wcisnę oprócz węgla. To jest najlepsza ekspiarka. Widzowie, jaką udało mi się kiedykolwiek znaleźć. I fajnie, że z czatu można sobie pobrać. Ale ja cheater jestem. Cheater. Oszukiwacz. Prawda? Cheater ze mnie. Że ho home! O, no i widzicie? Dokopałem się do własnych kopalni. Diory! Diory! To jest takiej dobrej niespodziance. Ta modyfikacja a ta jest najlepsza, jaką udało mi się znaleźć. Bo tak szybko można się teleportować. Moim zdaniem najlepsza jako do wind. Ona jest po prostu super. Jest mało miejsca w niej, no ale to myślę, że nie szkodzi. Jak na taką super windę. Myślałam, że ktoś mi znowu wlazł do domu. Oczywiście, dużo węgla, piecyku, masz. Trzymaj. Bardzo cię proszę, piecyku. Chcesz?